Ale żeby... Co? A, a nie no, gdzie dziewczęta? Przecież nasz wójt to żonaty jest, no, no.
No on jest żonaty.
No.
A ty widziała ostatnio jego żonę?
Nie.
Jest zdjęcie w glosie Saroczej Nóżki.
Pokaż, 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 ty.
Patrzcie.
Pokaż.
Oj, no. Rzeczywiście, strasznie zbrzydła. A czekaj, aż miło popatrzeć, no.
Dobra, chowaj to. Słuchajcie, nie wygłupiajcie się, bo wam durnowacizny po głowie chodzą. Wójt być może wypuszczony, bo ostatnio nabzdyczony jak kurawa. Ale, ale wójt nakazał bajkę dla dzieci zrobić i to ma być wydarzenie na skalę powiatu.
Moja wnusia! Ona najbardziej lubi tą bajkę taką, to wiecie, um, Teletubisie, nie?
Co?
Tinky, Winky, Lala, bo tulimy.
Zdurniałaś? Puknij się w łeb! Co ty chcesz ludziom pokazywać tego dzieciaka, co to jeszcze z kołyski nie wyszedł, a już z damską torebką chodzi? Tfu! Dla mnie się wydaje, że my musimy zrobić taką staro, staropolską bajkę o krasnoludkach i sierotce Marysi.
No, to żeś wymyśliła, toś wymyśliła.
Co?
No jedna Maryśka i dwunastu wypuszczonych, wygłodniałych krasnoludów prosto z lasu. Nie?
Na oazie, jak należałam.
A.
Przygotowali kiedyś taką bajkę dla dzieci Jaś i Małgosia. Wyobraźcie sobie, że o, ten scenariusz to ja do dziś noszę w torbie, a rekwizyty ja znalazłam na strychu.
Ja gram Małgosię!
Jak? Małgośka! Małgośka! Małgośka, kochana, ty wyglądasz, ty wyglądasz jak niemiecki transwestyta!
Nie rzucaj! Dawaj tę Małgośkę. Anielka, ty się taka bardziej męska będziesz grać Jasia. Ja jestem taka bardziej żeńska. Taka damska. Ja zagram Małgosię.
Jaś Małgosia, scena rozdziewić... Scena ro... roztwierania klatki.
No.
Akcja!
Jest. Masz, czytaj. O tu.
No.
Trzeba pójść po rozum do głowy. Posłuchaj, mam plan gotowy. Zawsze noszę drut przy sobie. Z drutu różne rzeczy robię. A tym razem w sposób chytry mój drut przerobię na... Ale to dla dzieci bajka?
No dla dzieci czytaj. Ale drut przerobię na wytrych. Porządnie czytaj.
Na wy... Na wytrych.
No.
Pomóż mi, bo drut jest gruby. Przy... Przystąpię zaraz do próby. Tylko krata trochę zaścisła.
Czyżby więc nadzieja prysła?
Rozsuniemy trochę kratę. Ty ciśnij na te, ja na te.
Jak ty to robisz zgrabnie? Majster z ciebie i mądrala. Znasz, że jesteś synem drwala.
Co to? Czy się zamek zatkał?
Nie, to już otwarta klatka.
Wierzcie ludzie lub nie wierzcie. Wszystkie bajki są o... o seksie.